Tak się dzieje, gdy ludzie źle parkują. Słyszycie ten hałas? Nie mówię o śmieciarce, tylko o tych cykadach. Napieprzają tak od pół godziny. I tak co rano. Wczoraj tak było, jutro tak będzie. To one przestaną tam za jakiś czas, ale tak napieprzają teraz, że to jest, ojejku, nie do wytrzymania, nie idzie usnąć. Jeszcze śmieciarki, ludzie w ogóle, ja pierdolę. No cóż, takie są uroki życia, spania w Splicie na dziko. No ale dajemy radę i śpimy dalej. Idę zwiedzić centrum Splitu, bo jestem w Splicie, a jeszcze nic tu nie zwiedziłem. Jest godzina dziewiąta. Ludzi już w chuj się zaczyna robić. To mnie zaczyna wnerwiać, już nawet czasami przejść nie da się blokom. Tragedia. I dobrze, może odpocznę trochę, bo to wczoraj się nachodziłem. Jeszcze odczuwam to w nogach lekko. Także przyda się taki lekki dzień. Dobra, idziemy oglądać. Kupiłem bilet do Bell Tower w pałacu Dioklecjana. Idziemy na górę po schodach, które są niemałe. Kurde, za mną idzie dziesięć osób, ja pierdzielę, niedobrze. Ale to nic, skupmy się na podróży. Schody są bardzo strome, nie jest łatwo wchodzić. Oj, to jest jeszcze ciężej, bez kitu. Mam kąt, kąt dziewięćdziesiąt stopni w, w kolanach. Okej. Tak to wygląda. No tam jeszcze wyżej można wejść. Ale to zaraz, może niech oni przejdą. No właśnie, niech idą w pizdu. Kurde no, turyści. Jak kaczki jeden za drugim. O kurde. Ja muszę tam aż wejść. No tak, dawno schodów nie było. Dubrownik za mną, tam od groma schodów. Szkoda, że tutaj te restauracje tak popowstawały, bo to naprawdę fajnie by wyglądało, można by fajne ujęcia porobić. A tu przez te kurde parasole, stoliki, no kurde, no co no. Przechodzisz i nagrywasz kurde kawałek pałacu i ludzi, którzy żrą. Tak? No, super atrakcja. Zajebiście.
Idziemy dalej, bo się zaczynają ludzie schodzić. Kurde, no to jest naprawdę stromo. Ojej. I nisko. Kurde. Żeby mi spodnie nie poszły. Tamte co zszyłem, raz w nich pochodziłem, już znowu szwy puściły w kroku. I trzeba szyć dalej. Dzwonnice. O, ale wchodzi w nogi. Ożeż ty. Tam idziemy wyżej. No się ładnie robi, no. Ja pierdzielę. Jak tu nie było tych barierek. A jak tu się wchodziło? Nie było barierek. Znaczy i schodów. No to ciekawe. pięć tysięcy osób. Uwielbiam to. Ten pałac jest bardzo duży, ma dwieście trzydzieści ponad na sto siedemdziesiąt metrów. Był zbudowany na przełomie trzeciego czwartego wieku. Nie no, ładnie jest. O, starówkę, o. Tu możecie zobaczyć. Widzicie tutaj to wejście? To jest wejście właśnie do tego pałacu. Dookoła. Dookoła idą takie mury stare, na pewno to widać. Dookoła, tak. Tu jest ta wieżyczka jakaś. O, tam jest baszta, widzicie? Tam jest baszta. To jest powiedzmy szerokość pałacu, tak? Od tej baszty do tamtego budyneczku na rogu. Od tego budyneczku tam do rogu, gdzie te mury się mniej więcej łączą. Tych budynków tu kiedyś nie było. Wiadomo, one zostały wybudowane później, tak? Więc sobie pomyślcie, jaki ten pałac musiał być duży. Dobra, schodzimy. Dobra, poczekamy, aż oni zejdą. Ja pierdolę, turyści to kurwa mnie wykończą, no. Sorry za przekleństwa, ale no aż mnie szlak trafia. Wycieczki po dziesięć osób, kurna, i weź tu coś. Bilet na taką wieżę dwadzieścia kun. To jest, nie wiem, dwanaście złotych niecałe. No jak już tu jesteście, no dwanaście złotych to nie jest dużo, no to wejdźcie tutaj sobie, zobaczcie, jak to fajnie wygląda to stare miasto. Bo widok starego miasta z góry, z takiego bliska jest spoko, nie ma co narzekać. Te schody są straszne. To wszystko się... No, nie no, stabilne jest. Ale <laughs> niektórzy ludzie to <laughs> dwoma rękoma się trzymają, jakby mieli zaraz spaść. Ja to bym te barierki, kurde, jakoś podwyższył, bo to jest... Do pępka mi sięgają. No i korek. Ludzki korek. Ludzka stonoga. Turystyczna stonoga, o. Nowe określenie, turystyczna stonoga. A i ludzka turystyczna stonoga.
Nie wiem, czy mnie słychać, ale raczej nie. Ja swojego głosu nie słyszę. Ja pierdolę. To zrobili koncert. Kurde. Pierwszy raz. Oh, can I? Yeah. <laughs> I wait three, two minutes. Oh, thank you. Nigdy nie byłem tak blisko dzwonów. Ja pierniczę. No tam... Ja swojego głosu nie słyszałem. A krzyczałem, także... No uszy aż trzeszczały, musiałem jedno zatkać. No, żeby siebie nie słyszeć, pierwszy raz mam taką sytuację, że darłem się i jakiś tam pomruk tylko. O kurde.
Three euros.
Czuły, tu było pusto przed chwilą. To jest restauracja. Kawiarnia. Coffee, breakfast, lunch, dinner, dessert. A tutaj macie siedziska na dworzu. O. I ten, kto tu usiądzie, to przychodzi kelner i obsługuje. Takie luźne, bez stoliczków e, miejsce na dworzu. Bardzo ciekawe to zrobione. Znaczy orygin ciekawie, oryginalnie. Bez stolików w środku wiadomo, tam jest wystrój wszystko, ale na zewnątrz po prostu sobie siadasz na poduszce, która jest na kamieniu i popijasz kawkę i jesz deser. A oto pomnik Grguga Nińskiego, biskupa z Ninu. Podobno jak się dotknie jego dużego palca, to coś się dzieje. Aż się boję. Dobra, poświęcę kciuka. Poczułem ciepło w kciuku. Nie wiem, tam jakaś jest legenda, że coś się dzieje. Ja tam w legendy takie nie wierzę. Grgug Niński to nie jest imię i nazwisko. Tylko Grgug to jest Grzegorz, a Nin Niński, bo z Ninu, tak? Grzegorz z Ninu. Na polskie tłumaczenie. A tutaj mamy bramę złotą, północną. Zachowana jest praktycznie idealnie, nie? Świetnie to wygląda.
A tutaj mamy drugą bramę, która już jest gorzej zachowana. A tutaj macie wodną stację benzynową. Diesel. Eurodiesel. Tak to wygląda. Dystrybutory wodne. Jeszcze jedna bardzo ciekawa sprawa. Jest tutaj na promenadzie alejka z medalistami olimpijskimi. Proszę bardzo. Meksyk, sześćdziesiąty ósmy, Uros Marović, złoty medal w piłka wodna. I tutaj takich są chyba wszyscy medaliści. Olimpiada w Moskwie, Seulu, Los Angeles. Jest tak tu jasno, że bez okularów tu nie przychodźcie ogólnie. Kupcie sobie okulary, jak chcecie jechać do Splitu. Tutaj słońce się od wszystkiego odbija na tej promenadzie. I tak razi, że o, tragedia. Sydney, Ateny, dwa tysiące, dwa tysiące cztery. Ostatni z Rio. Ja pierdzielę. I tak całe życie pod górę. Ech. Ale widoczek podobno ma być zacny, więc idziemy. I chmurki są, o kurde. Zbawienie. O, zbawienie. Jakiegoś wow nie było, widoczki spoko, teraz trzeba wracać. Idziemy, teraz idziemy. Znaleźć jakieś miejsce, gdzie będę mecz oglądał. Zaraz idę się ludzi popytać tutaj lokalnych, gdzie jest jakaś fajna knajpa, gdzie jest dużo młodych ludzi. Niech żyje Chorwacja!